W minionym tygodniu kontrowersje wzbudził wpis burmistrza po rzekomej odmowie złożenia wniosku przez starostwo powiatowe na remont dróg powiatowych na sztumskich Zydlungach. Tylko czy w świetle dokumentów w rzeczywistości było tak, jak pisze Leszek Tabor?
Dobra.
Z kamerą udaliśmy się do urzędu, aby zapytać burmistrza Leszka Tabora o powody takiego wpisu i czym się kierował, przekazując tylko część informacji.
Bardzo przykro mi. Nie przyjmę pana dzisiaj.
To nie pierwszy raz burmistrz ucieka przed wyjaśnieniami. Widać, że wpis podyktowany był, aby na nowo podgrzać podziały przed wyborami. Po zapoznaniu się z dokumentami otwiera się całkiem inny obraz niż ten, który próbował przedstawić opinii publicznej burmistrz Sztumu.
Na pewno przy każdej współpracy i nawet przy współpracy między samorządami emocje nie powinny mieć miejsca. Dziwi się troszeczkę panu burmistrzowi, że w taki sposób skwitował współpracę między samorządami. Chcę powiedzieć tylko taką rzecz, że od stycznia nie, nawet wcześniej współpracujemy nad remontem dróg powiatowych na terenie powiatu sztumskiego i nie tylko z gminą Sztum, ale z wszystkimi gminami. Chcę tylko, żeby to było jasno i wyraźnie zauważone, że mamy uzgodnienia z każdą gminą, które drogi robimy w pierwszej kolejności. Dotrzymaliśmy słowa, złożyliśmy wnioski. Nasze wnioski są wykazane w liście rankingowej województwa pomorskiego i wszystko wskazuje na to, że otrzymamy środki na ich remont. Natomiast wniosek, który ja otrzymałem dzień przed terminem złożenia, nie można mówić i określać, że ktoś zabiegał o to od miesiąca stycznia. Jest to przynajmniej niezgodne z prawem. I chwalę to i chwali się, że pan burmistrz chciał dołożyć jakby po stronie własnej środki. Natomiast nie mamy żadnej dokumentacji, nie mamy żadnych kosztów remontu tych dróg i uważam, że nasza propozycja, która była w stronę pana burmistrza, żeby zaczekać, do tego się przygotować. Ja nie wiem na ten moment, jakie są media w tej drodze, ja nie wiem, jakie jeszcze będą nam koszty. Pan burmistrz nie wiem, skąd wziął kwotę, którą należy wyasygnować na remont tych dróg. Według rzeczoznawcy, który pobieżnie tylko tak ad hoc zrobił, bo nie mieliśmy tylko jeden dzień na przygotowanie tego projektu, powiedział, że nie 7, że tam będzie pewnie około 12 milionów.
Niestety brak rzetelnego przedstawienia kosztów popartych kosztorysem, a jedynie deklaracja zamiast uchwały Rady Miasta o zabezpieczeniu środków w budżecie w wysokości 50% inwestycji, no i sam termin złożenia wniosku może być obliczony na zrobienie zamętu mającego podgrzać atmosferę przed wyborami i przykrycie afery z kotłownią, aniżeli rzeczywistej troski o bezpieczeństwo mieszkańców.
Prócz gminy Sztum, no jeszcze cztery inne gminy zawiązały ten powiat i staramy się w miarę sprawiedliwie, żeby w każdej gminie inwestycje drogowe były realizowane. Uważam, że współpraca polega na tym, że jedna i druga strona nawzajem powinny się rozumieć.